Dzień dobry Państwu. Minęła godzina 7. Rozpoczynam 10. sesję Rady Miejskiej w Miłosławiu. Witam bardzo serdecznie Panie i Panów Radnych, Pana Burmistrza Gminy Miłosław Huberta Gruszczyńskiego, Panią Skarbnik Alinę Kociębę, Pana mecenasa Łukasza Surmę, Państwa kierowników jednostek organizacyjnych, pracowników Urzędu Gminy. Witam Panie i Panów sołtysów, mieszkańców gminy, przedstawiciela prasy. Proszę Państwa radnych o wciśnięcie przycisku kworum. Panie Marku, jeszcze raz poprosiłem. W sesji uczestniczy 13 radnych, co stanowi kworum. Nim zaczniemy, mam do Państwa prośbę, jeżeli będziecie Państwo zabierać głos, to po zakończeniu prosiłbym o wyłączenie mikrofonu, ponieważ kolejna osoba nie będzie wtedy mogła zabrać głosu i nie będzie jej słychać przez mikrofon. Dziękuję. Przechodzimy do punktu drugiego, czyli przedstawienia porządku obrad. Porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu poprzedniej sesji. Punkt czwarty. Informacja przewodniczącego Rady o działalności Rady w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty. Sprawozdanie burmistrza z działalności w okresie międzysesyjnym, zwłaszcza z wykonania uchwał Rady Miejskiej oraz odpowiedzi na pytania zgłoszone na poprzedniej sesji. Punkt szósty. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska w sprawach. Podpunkt A. Zmiany uchwały nr 8/73/19 Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia 26 kwietnia 2019 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty od właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy. Podpunkt B. Powołania zespołu do zaopiniowania kandydatów na ławników. Podpunkt C. Ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Miłosław oraz określenie granic ich obwodów od dnia 1 września 2019 roku. Podpunkt D. Uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przystąpienia do Wielkopolskiego Ośrodka Kształcenia i Studiów Samorządowych. Podpunkt E. <clears throat> Zmiany uchwały nr 5/34/19 Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia 16 stycznia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2019 rok. Punkt siódmy. Pytania, interpelacje i wnioski radnych. Punkt ósmy. Wolne głosy i informacje. Punkt dziewiąty. Zamknięcie sesji. Czy Państwo radni mają jakieś pytania, uwagi co do porządku? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania.
Za porządkiem obrad głosowało 13 radnych. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego punktu. Przyjęcia protokołu poprzedniej sesji. Protokół został zwyczajowo wyłożony w biurze Rady do wglądu, a także przesłany Państwu na program e-sesja. Czy Państwo radni mają jakieś pytania, uwagi? Proszę. Pan radny Adam Spychała.
Chciałbym się tylko ustosunkować do punktu siódmego, w którym co do mojej osoby wkradł się błąd. Odpowiadając pani radnej Annie Woźniak na temat wykonywanych oprysków tutaj w naszej okolicy, nie stwierdziłem, że one są nieszkodliwe, tylko <clears throat> przepraszam, mówiłem o tym, że większość rolników zabiegi insektycydami wykonuje zgodnie z dobrą praktyką rolną i w godzinach wieczornych, kiedy są zakończone obloty pszczół. Prosiłbym na przyszłość o <clears throat> protokołowanie tych rzeczy, które rzeczywiście tu padają, a nie jakichś innych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie mecenasie, czy poprawiony protokół może być teraz, czy będziemy głosować nad protokołem z poprzedniej sesji? Z poprawką, tak? Mhm. Dobrze, dziękuję. Zatem przejdziemy do przegłosowania protokołu poprzedniej sesji z poprawką zgłoszoną przez radnego Adama Spychałę. Zatem przechodzimy do głosowania. To chwilę poczekamy. Pani Anna poprawi protokół. Pani Ania tutaj mnie poinformowała, że już jest naniesiona poprawka, tak, zatem przechodzimy do głosowania. Za przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji głosowało 13 radnych. Dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja przewodniczącego Rady o działalności Rady w okresie międzysesyjnym.
4 czerwca odbyło się posiedzenie Komisji Rewizyjnej, podczas którego została przeprowadzona kontrola działalności jednostki organizacyjnej Gminy Miłosław, to jest Szkoły Podstawowej imienia Wiosny Ludów w Miłosławiu w zakresie legalności, gospodarności, rzetelności, celowości i zgodności dokumentacji ze stanem faktycznym. Do Biura Rady wpłynęły następujące pisma. 28 maja uchwała Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu z dnia 23 maja 2019 roku stwierdzająca nieważność uchwały nr 8/75/19 Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia 26 kwietnia 2019 roku w sprawie zróżnicowania stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od liczby mieszkańców z powodu sprzeczności z przepisami prawa. 27 maja informacja prezesa Sądu Okręgowego w Poznaniu o ustaleniu przez Kolegium Sądu Okręgowego w Poznaniu liczby ławników, którzy mogą być wybrani przez Radę Miejską w Miłosławiu. Informacja o możliwości zgłaszania kandydatów została zamieszczona w Biuletynie Informacji Publicznej. 28 maja zapytanie radnego województwa wielkopolskiego Tadeusza Tomaszewskiego i odpowiedź marszałka województwa wielkopolskiego w sprawie stacjonowania karetki pogotowia w Pyzdrach. 29 maja prośba Miłosławskiego Towarzystwa Cyklistów o dofinansowanie 13. rodzinnego rajdu rowerowego. Pismo zostało przekazane do burmistrza gminy, jako że sprawa ta nie zawiera się w zakresie kompetencji przewodniczącego Rady Miejskiej. W omawianym okresie 1 czerwca wraz z wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej panią Małgorzatą Bzową i radnym Robertem Sucholskim uczestniczyłem w festynie zorganizowanym z okazji Dnia Dziecka w Miłosławskim Parku. Tego samego dnia wraz z radnym Robertem Sucholskim uczestniczyliśmy również w Dniu Dziecka zorganizowanym w Lipiu. 2 czerwca dopingowałem wędkarzy podczas zawodów zorganizowanych przez Miłosławskie Centrum Kultury. Otrzymałem także zaproszenie na uroczystość pożegnania absolwentów oddziałów gimnazjalnych przy Szkole Podstawowej oraz absolwentów Szkoły Podstawowej imienia Wiosny Ludów, która odbędzie się 19 czerwca 2019 roku. Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? Nie widzę. Zatem przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie burmistrza z działalności w okresie międzysesyjnym, zwłaszcza z wykonania uchwał Rady Miejskiej oraz odpowiedzi na pytania zgłoszone w poprzedniej sesji. Proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, sprawozdanie burmistrza z działalności w okresie międzysesyjnym to jest od dnia 23 maja do 6 czerwca. W okresie międzysesyjnym podjęte zostały następujące zarządzenia burmistrza. W sprawie zatwierdzenia arkuszy organizacyjnych szkół i przedszkoli prowadzonych przez gminę Miłosław na rok szkolny 2019-2020, ogłoszenia wykazu nieruchomości w gminie Miłosław przeznaczonych do sprzedaży w drodze przetargu, zmiany planu dochodów i wydatków budżetu gminy Miłosław na 2019 rok, Zarządzenie zmieniające zarządzenie w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Miłosławiu prowadzonego przez Gminę Miłosław oraz zarządzenie zmieniające zarządzenie w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej im. Jana Bogumiła Sokołowskiego w Czeszewie prowadzonej przez Gminę Miłosław. Przyznania dotacji na realizację w formie wsparcia zadań publicznych w 2019 roku, nieskorzystania z prawa pierwokupu nieruchomości w Miłosławiu, ogłoszenia wykazu nieruchomości położonej w gminie Miłosław przeznaczonej do użyczenia. Z zakresu zamówień publicznych ogłoszono przetarg na przebudowę ulicy Wierzbowej, Leszczynowej, Kasztanowej i Kolejowej w Orzechowie, etap drugi. Oferty można było składać do 4 czerwca, wpłynęło 10 ofert. Przetarg na razie jest nierozstrzygnięty. W okresie międzysesyjnym uczestniczyłem w następujących imprezach. 22 maja przekazałem Radzie Miejskiej raport o stanie gminy Miłosław za rok 2018. Został on także opublikowany w Biuletynie Informacji Publicznej. Będzie również omawiany przy najbliższej sesji absolutoryjnej. 25 maja brałem udział w majówce zorganizowanej w miejscowości Wgorzyce, organizacji, która dotyczyła organizacji pozarządowych z terenu powiatu wrzesińskiego. 27 maja uczestniczyłem w zebraniu przedstawicieli Powiatowego Banku Spółdzielczego we Wrześni, na tak zwanym walnym zgromadzeniu. 29 maja odbył się konkurs na dyrektora zespołu szkolno-przedszkolnego w Miłosławiu oraz dyrektora Szkoły Podstawowej im. Bogumiła Sokołowskiego w Czeszewie. 1 czerwca brałem udział w zwyczajnym zgromadzeniu wspólników i wspólniczek spółki Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży Spółka z o.o. w Mikuszewie. Został wybrany nowy prezes tej spółki. Prezesem z dniem 1 czerwca został pan Jarosław Płociński. Również wprowadzę dwie nowe osoby do Rady Nadzorczej, w skład, które będą pochodzić z gminy Miłosław. 1 czerwca wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej Dawidem Strzelczykiem oraz wiceprzewodniczącą Rady panią Małgorzatą Zową oraz radnymi uczestniczyliśmy w Dniu Dziecka w parku w Miłosławiu. Podczas tej imprezy został otwarty również nowy plac zabaw dla dzieci. Chciałbym w tym miejscu również podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do organizacji tego festynu. Naprawdę impreza godna naśladowania i myślę, że w przyszłości będziemy tego typu imprezy realizować również. Również przyczynili się do organizacji tej imprezy strażacy z OSP w Miłosławiu, pracownicy urzędu, więc również ogromne słowa podziękowania. 1 czerwca również z przewodniczącym i z radnym Robertem Sworskim uczestniczyłem w festynie z okazji Dnia Dziecka w Lipiu.
2 czerwca od rana uczestniczyłem w zawodach wędkarskich zorganizowanych z okazji Dnia Dziecka w Parku w Miłosławiu, a w godzinach popołudniowych byłem podczas wręczania nagród na rajdzie Fortuny w Hermanowie. 4 czerwca uczestniczyłem w godzinach porannych we mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętego Jakuba w Miłosławiu, w której żegnaliśmy państwa Janczaków wyruszających na pielgrzymkę do Jerozolimy. 5 czerwca brałem udział w spotkaniu w Zakładzie Gospodarki Odpadami Spółka z o.o. w Jarocinie. Omawialiśmy możliwość współpracy i wyjścia z porozumienia, w którym w chwili obecnej gmina Miłosław działa w Lulkowie. Realizacja uchwał Rady Miejskiej podjętych w dniu 22 maja przekazanych do Wydziału Kontroli Prawnej i Nadzoru Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego to następujące uchwały w sprawie uchwała nr 9/79/19 w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów położonych w Orzechowie w rejonie ulic Topolowej i Miłosławskiej, gmina Miłosław, etap B, ulica Miłosławska oraz uchwała w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia 16 stycznia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2019 rok. I do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu i w Koninie przekazałem uchwały w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia 16 stycznia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2019 rok. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś z państwa radnych ma jakieś pytania, uwagi? Ja mam, panie burmistrzu. Panie burmistrzu, ja mam pytanie w związku z spotkaniem w Jarocinie. Jakie jest prawdopodobieństwo, że będziemy mogli zmienić z tą stację nie przeładunkową, tylko celową wywozu odpadów komunalnych? Dziękuję.
Znaczy spotkanie dotyczyło ogólnie wymiany doświadczeń i możliwości przejścia. W chwili obecnej gmina Miłosław jest przypisana do regionu lulkowskiego, dwa powiaty, wrzesiński i gnieźnieński. W chwili obecnej nawet nie będziemy próbować występować z tego, ponieważ za chwilę ustawodawca, Sejm ma zmienić ustawę i to gminy będą mogły wybierać regiony, więc myślę, że w tym przypadku będziemy mogli również sobie szukać tam, gdzie będzie nam to lepiej odpowiadało i będzie to tańsze rozwiązanie. W chwili obecnej na pewno będzie to też karta przetargowa do rozmów z porozumieniem lulkowskim.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania co do sprawozdania? Nie widzę, zatem przechodzimy do punktu szóstego. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska w sprawach. Podpunkt A. Zmiana uchwały nr 8/73/19 Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia 26 kwietnia 2019 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenie wysokości tej opłaty od właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy. Poproszę o przedstawienie panią zastępcę skarbnik Violetę Włodarczyk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Na podstawie stosownych przepisów Rada Miejska uchwala co następuje. W uchwale nr 8 łamane na 73 na 19 z dnia 26 kwietnia 2019 roku wprowadza się następujące zmiany. Dodaje się paragraf 4a w brzmieniu. Różnicuje się wysokość stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli odpady są zbierane i odbierane w sposób selektywny w następujący sposób. Opłata dla szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej i dziesiątej osoby zamieszkującej nieruchomość wynosi po 10 zł za każdą z tych osób miesięcznie. W przypadku, gdy liczba osób zamieszkujących nieruchomość równa jest 11 lub więcej osób, opłata dla wszystkich osób zamieszkujących nieruchomość wynosi łącznie 120 zł. Punkt drugi. Dodaje się paragraf 4b w brzmieniu. Różnicuje się wysokość stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli odpady nie są zbierane i odbierane w sposób selektywny w następujący sposób. Opłata dla szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej i dziesiątej osoby zamieszkującej nieruchomość wynosi po 20 zł za każdą z tych osób miesięcznie. W przypadku, gdy liczba osób zamieszkających nieruchomość równa jest 11 lub więcej osób, opłata dla wszystkich osób zamieszkujących nieruchomość wynosi łącznie 240 zł. Punkt trzeci. Dodaje się paragraf 4c w brzmieniu. W przypadku zabudowy wielorodzinnej stawki opłat dotyczących osób zamieszkujących dany lokal mieszkalny. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy Miłosław. Uchwała wchodzi w życie w terminie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego z mocą obowiązującą od dnia 1 czerwca 2019 roku.
Dziękuję Pani Skarbnik. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? Uwagi? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Rada Miejska przy 12 głosach za, jednym wstrzymującym się podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnej uchwały. Powołanie zespołu do zaopiniowania kandydatów na ławników. Uchwałę przedstawiłem ja.
Na podstawie stosownych przepisów Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się zespół do zaopiniowania kandydatów na ławników w składzie. Tu będziemy musieli spośród nas wyłonić trzyosobowy skład. Paragraf drugi. Zadaniem zespołu, o którym mowa w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały, jest przygotowanie i przedstawienie Radzie Miejskiej w Miłosławiu opinii o ogłoszonych kandydatach na ławników do Sądu Rejonowego we Wrześni oraz do orzekania w sprawach z zakresu prawa pracy w Sądzie Rejonowym Poznań-Grunwald i Jeżyce w Poznaniu, w szczególności w zakresie spełnienia przez nich wymogów określonych w ustawie z dnia 27 lipca 2001 roku Prawo o ustroju sądów powszechnych, to jest Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 52 z późniejszymi zmianami. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Tu przeczytam tylko krótkie uzasadnienie wyjaśniające, w jakim celu jest ta uchwała podejmowana. W związku z upływem kadencji ławników działających przy sądach powszechnych Rada Miejska jest zobowiązana dokonać najpóźniej w październiku 2019 roku wyboru ławników na nową kadencję. Zgodnie z artykułem 163 paragraf 2 ustawy z dnia 27 lipca 2002 roku Prawo o ustroju sądów powszechnych, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 52 z późniejszymi zmianami. Przed przystąpieniem do wyboru Rada Gminy powołuje zespół, który przedstawia na sesji Rady Gminy swoją opinię o zgłoszonych kandydatach, w szczególności w zakresie spełnienia przez nich wymogów określonych w ustawie. Z uwagi na powyższe podjęcie uchwały w proponowanym brzmieniu jest uzasadnione. Otwieram dyskusję. Prosiłbym Państwa radnych o zgłaszanie się do tego zespołu. Ja każdorazowo będę się pytał, czy radny się zgadza. Mamy jakichś chętnych radnych? Potrzeba? A Pani Mario, była Pani w poprzedniej kadencji? A czy chciałaby Pani być teraz? Pani Ania się zgadza, mamy jedną osobę. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby się zgłosić? Może Pani radna Hanna Spychała by chciała wziąć udział? Pani radna Hanna Spychała zgodziła się. Jeszcze jedna osoba. Może pan radny Marek Jandy? A. Pan radny Andrzej Wnuk, zgadza się? Dobrze, dziękuję. Zatem mamy trzyosobowy skład zespołu. Pani Ania jeszcze uzupełni tylko uchwałę, a następnie przejdziemy do głosowania.
Rada Miejska przy 13 głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 6c. Ustalenie planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Miłosław oraz określenia granic ich obwodów od 1 września 2019 roku. O głos proszę, żeby przedstawiła uchwałę pani sekretarz Janina Iglińska. Dziękuję.
Wysoka Rado, do 31 sierpnia bieżącego roku obowiązuje plan sieci szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Miłosław ustalony w 2017 roku w ramach wdrażania nowego ustroju szkolnego. Obecnie zachodzi potrzeba ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych na dalszy okres, rozpoczynający się od 1 września. Przedkładany dzisiaj projekt uchwały zakłada, że obwód Szkoły Podstawowej imienia Wiosny Ludów w Miłosławiu, która od 1 września wejdzie w skład zespołu szkolno-przedszkolnego, obejmie miejscowości Miłosław, Bugaj, Bagatelka, Białe Piątkowo, Franulka, Chrustowo, Rudki, Gorzyce, Kozubiec, Kębłowo, Pałczyn, Lipie, Biechowo, Biechówko, Skotniki, Książno, Mościska i Stoki. W granicach obwodu Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II w Orzechowie znajdą się Orzechowo i Brzeczka. Natomiast w skład obwodu Szkoły Podstawowej imienia Jana Bogumiła Sokołowskiego w Czeszewie wejdą miejscowości Czeszewo, Czeszewo-Budy, Szczodrzejewo, Mikuszewo, Chlebowo, Nowa Wieś Podgórna, Sarnice, Warta i Spławik. Zgodnie z wymogami prawa oświatowego uchwała określa również adresy siedzib szkół i innych lokalizacji, gdzie prowadzone są zajęcia dydaktyczne, wychowawcze i opiekuńcze. Niniejszy plan sieci został pozytywnie zaopiniowany przez Wielkopolskiego Kuratora Oświaty, co zostało wyrażone w piśmie z 29 maja bieżącego roku. Pozytywną opinię o projekcie uchwały wyraził również Zarząd Miłosławskiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego pismem z dnia 5 czerwca. Uchwała zostanie podana do publicznej wiadomości poprzez umieszczenie w Biuletynie Informacji Publicznej oraz wywieszenie na tablicach informacyjnych w Urzędzie Gminy i w szkołach, a wejdzie w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. Dziękuję.
Dziękuję pani sekretarz. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? Nie widzę. Zatem przechodzimy do głosowania.
Rada Miejska przy 13 głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 6d. Uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przystąpienia do Wielkopolskiego Ośrodka Kształcenia i Studiów Samorządowych. Uchwałę przedstawi pani sekretarz Janina Iglińska. Proszę.
Projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przystąpienia do Wielkopolskiego Ośrodka Kształcenia i Studiów Samorządowych został wywołany w związku ze zbliżającym się walnym zgromadzeniem członków tego stowarzyszenia. Zgodnie z obecnym brzmieniem uchwały o przystąpieniu do stowarzyszenia WOKiS osobą reprezentującą gminę Miłosław w stowarzyszeniu jest zastępca burmistrza. I wobec niepowołania w bieżącej kadencji wiceburmistrza niezbędne jest wyznaczenie innej osoby na przedstawiciela, za pomocą którego gmina Miłosław będzie działać w stowarzyszeniu. Projekt uchwały zakłada, że reprezentantem gminy w stowarzyszeniu WOKiS zostanie ustanowiony burmistrz gminy Miłosław. Dziękuję.
Dziękuję pani sekretarz. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zatem przechodzimy do głosowania. Rada Miejska przy 13 głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu 6e. Zmiany uchwały nr 5/34/19 Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia 16 stycznia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2019 rok. Proszę, aby uchwałę przedstawiła pani skarbnik Alina Kocięba. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o zmiany w budżecie, tak w zakresie dochodów w rozdziale 402 zwiększa się 13 tysięcy dochody w Zakładzie Gospodarki Komunalnej. W rozdziale 921.09 200 zł to jest darowizna dla sołectwa Książne z Powiatowego Banku Spółdzielczego na organizację Dnia Dziecka. Jeżeli chodzi o wydatki w rozdziale 010.10 w paragrafie 605 wydatki inwestycyjne zwiększa się o 10 tysięcy w Zakładzie Gospodarki Komunalnej. Kwota 30 tysięcy na budowę studni głębinowej Białe Piątkowo jest niewystarczająca, stąd zwiększenie zaproponowane Państwu. 402 42 10 zakup materiałów i wyposażenia 3 tysiące w Zakładzie Gospodarki Komunalnej na zakup studzienek wodomierzowych i 921 09 42 10 na zakupy materiałów i wyposażenia 200 zł. To jest właśnie darowizna z Banku Spółdzielczego na Dzień Dziecka w Książne. Dziękuję bardzo, to są wszystkie zmiany.
Dziękuję pani skarbnik. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zatem przechodzimy do głosowania.
Rada Miejska przy 13 głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu siódmego. Pytania, interpelacje i wnioski radnych. Proszę, otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zatem przechodzimy do punktu ósmego. Wolne głosy i informacje. Tu informuję, że Państwo siedzący na sali też mogą zabierać głos. Proszę. Nie widzę. Zatem przechodzimy do punktu dziewiątego. Zamknięcie sesji. Chciałbym podziękować wszystkim za przybycie mimo tak wczesnej pory i zamykam 10. sesję Rady Miejskiej w Miłosławiu. Dziękuję bardzo.